Dzień dobry, witamy, kłaniam się bardzo, bardzo nisko, Kamil Cebulski z tej strony. Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj mamy za zadanie porozmawiać o mastermindzie, a o mastermindzie porozmawiamy z Iwonką, która u nas w ASBiRO prowadzi masterminda, wymyśliła, wprowadziła je w ogóle do nas i od jakiegoś czasu organizujemy mastermindy również w wersji online, dlatego dzisiaj chcieliśmy o tym porozmawiać. Cześć Iwonka, co tam słychać?
Cześć Kamilu, witam wszystkich oglądających nas dzisiaj. Wszystko dobrze, działamy cały czas. Właśnie dzisiaj mamy temat mastermindów. Od pół roku działamy online, ale może opowiemy coś więcej o tym w naszym projekcie.
No właśnie, bo to jest taki, do tej pory znamy ciebie z tego, że prowadzisz u nas w ASBiRO wyjazdy zagraniczne, tak? Czyli co dwa, co trzy miesiące organizujemy jakąś, można powiedzieć, misję gospodarczą nawet, gdzie w kilkadziesiąt, czy może czasami ponad 100 osób jedziemy do jakiegoś kraju, gdzie spotykamy różnych lokalnych przedsiębiorców, księgowych, prawników, różnych, różnych ludzi, uczymy się o prawie, o ekonomii, o podatkach danego kraju, ale też trochę zwiedzamy i właśnie Iwona od wielu lat te wyjazdy robi, była już chyba wszędzie.
6.
Dokładnie, byliśmy wszędzie, ale co? Teraz organizujesz z nami drugi projekt Mastermind. Skąd to wszystko się wzięło?
Ja o mastermindach usłyszałam parę lat temu i sama dołączyłam do takiej grupy mastermindowej kobiecej, kobiet przedsiębiorczych i zaczęłam wprowadzać tego typu spotkania na naszych wyjazdach, czyli na Wintercampie, na Business Campie, aby sprawdzić, jak to w ogóle działa wśród naszych przedsiębiorców i okazało się, że to jest świetny pomysł integracyjny i pogłębienia różnych tematów, problemów, które się pojawiają u naszych przedsiębiorców w firmach.
Okej. Czyli na wyjazdach zaczęłaś to wprowadzać, na biznes campach i co? Ludzie zaczęli ze sobą rozmawiać i nagle jak zaczęli ze sobą rozmawiać, to wyszło, że to jest jakaś wartość dla nich? No przecież zawsze sobie można porozmawiać, nawet przy piwie.
No właśnie można, zawsze przy piwie te rozmowy były, ale tutaj te rozmowy były takie bardziej powiedzmy ustalone i głębokie, czyli była konkretna grupa osób, powiedzmy 4, 5, 6, które miały konkretne wyzwanie i chodziło o to, żeby podzielić się swoją wiedzą, czyli każdy wychodził z jakimś właśnie wyzwaniem, problemem i słuchał pozostałych członków tej grupy, jak sobie poradzili z tym danym wyzwaniem, czy jakby jakie mają nowe pomysły na to, żeby to rozwiązać. I nagle się okazuje, że te sesje mastermindowe czasami trwały po dobre 2-3 godziny, bo tak uczestnicy się wkręcili na różnych wyjazdach I właśnie później powiedzieli, że właśnie czasami brakowało to, że przy piwie są takie szybkie rozmowy, tutaj zaraz ktoś podejdzie, ktoś przeszkodzi, tutaj coś się dzieje, a tu był po prostu konkretny czas ustawiony na to, aby rozwiązywać nasze wyzwania. No bo tak naprawdę czemu służą te nasze mastermindy? Przede wszystkim po to, żeby się, jak tak mogę powiedzieć kolokwialnie, wygadać się, co się u nas w firmie dzieje, jakie mamy problemy, wyzwania i o tych problemach nie porozmawiamy ani z pracownikami, ani z rodziną, ani tym bardziej z konkurencją, więc właśnie spotkania z innymi przedsiębiorcami podczas wyjazdów, czy teraz jak organizujemy takie spotkania online, aby właśnie się wygadać i usłyszeć opinie, pomysły czy rozwiązania innych przedsiębiorców.
Okej. I czemu no bo tak, organizowaliśmy dużo mastermindów na naszych zjazdach, na biznes campach, na wyjazdach z tobą. Zawsze gdzie byłaś, no to coraz więcej tych mastermindów. A czemu teraz robimy to online?
Sytuacja trochę nas do tego zmusiła, znaczy wyszła taka potrzeba. Przyszedł COVID, nagle przestaliśmy się spotykać i zaczęliśmy tworzyć zjazdy online, oczywiście były spoko i później zaczęliśmy robić integrację i właśnie wpadliśmy na taki pomysł, aby utworzyć pierwszą grupę i stworzyć ofertę takich spotkań online. Dlaczego? Ponieważ są osoby, które po pierwsze nie mogą dojeżdżać na spotkania w Warszawie czy w Łodzi, albo mieszkają za granicą, a mimo wszystko chciałyby mieć kontakt z innymi przedsiębiorcami, więc jakby forma online jest jakby kolejnym takim etapem w naszej cywilizacji chyba i do tego musimy się przyzwyczaić, że po pierwsze nie zajmuje to nam czasu, żeby gdzieś dojechać, są korki, każdemu coś tam może wypaść, natomiast forma online jest taka, że nawet możemy się spotkać wieczorem o 20, usiąść spokojnie i po prostu przegadać, co się u nas w firmie dzieje i mieć te półtorej godziny tylko dla siebie i zrobić właśnie taką analizę, burzę mózgów tego, co właśnie u nas w firmie tam nie gra albo to, co musimy zmienić.
Okej. Czyli można by powiedzieć, że taki mastermind to jest takie spotkanie kilku przedsiębiorców, w których, ale pewnego rodzaju ustrukturyzowane spotkanie. Nie tak, że się spotkamy i pogadamy, jaka jest pogoda, tylko co? Są konkretne zadania, konkretne fazy, konkretne elementy, nad którymi czuwa moderator i to spotkanie prowadzi.
Tak, właśnie moją funkcją jest, aby moderować takie spotkania i organizować. Takich spotkań mamy w sumie w takim projekcie mastermindowym 10. Spotykamy się średnio co 2 tygodnie. I po pierwsze, należy się przygotować do takich spotkań, czyli przed rozpoczęciem takiego projektu wyznaczyć sobie cele, problemy, zmiany, które chcemy zrobić w najbliższym czasie, ponieważ jakby grupa mastermindowa będzie taką grupą wsparcia, ale też grupą kontroli. Czy ty to zrobiłeś, czy wywiązałeś się z tych zadań, bo wiadomo, każdy z nas czyta 1000 książek, ogląda różnego typu szkolenia czy nagrania z naszych wykładów i okej, wszystko wie, ale czasami ten etap podjęcia decyzji i działania jest oddalony w czasie, ponieważ nikt go nie skontroluje. A my tutaj mamy tak, że spotykamy się co tydzień albo co 2 tygodnie i ja mówię szczerze, hej, co zrobiłeś, tak? Czy ten problem, który miałeś ostatnio, rozwiązałeś, czy zadzwoniłeś do tego człowieka, czy wprowadziłeś zmiany u pracownika, czy sprawdziłeś ten budżet, więc jakby nie tylko są takie pogaduchy dotyczące naszych wyzwań i problemów, ale również takie sprawdzenie, co zrobiłeś, gdzie jesteś, czy ten krok już zrobiłeś do przodu i czy możemy zająć się kolejnymi sprawami.
Okej, i ruszyliśmy ze spotkaniami około pół roku temu, więc już są grupy, które się spotykają i możesz coś powiedzieć o tych spotkaniach, jak one wyglądają, z czym to się je i tak dalej?
Tak, spotykamy się co czwartek wieczorem około 19:00. Teraz ta pierwsza grupa liczyła 3 do 4 osób, bo jedna doszła w trakcie. I na początku każdy przedstawia właśnie, mówi, co tam u niego słychać, co się wydarzyło w ostatnim tygodniu, dwóch i przedstawia problem, z którym się teraz boryka. Czasami są to takie proste sprawy, tak, że nie wiem, przyszedł jakiś papier z urzędu, co z nim zrobić i po prostu na bieżąco odpowiadamy i dzielimy się swoimi pomysłami, jak rozwiązać konkretny problem. I każda osoba w takiej grupie ma czas dla siebie, żeby się właśnie wygadać i usłyszeć pomysły czy rozwiązania pozostałych członków grupy. Powiedzmy ma te 20 do pół godziny, żeby właśnie wyrzucić siebie i rozwiązać te problemy. A później kolejna osoba mówi o tym samym, czy jakimś o innym problemie, gdzie rozwiązujemy po prostu te problemy.
A możesz mi powiedzieć coś na temat tego, kto w takich grupach uczestniczy i jak to w ogóle jest no, dobierane? No bo rozumiem, że jeżeli ja jestem przedsiębiorcą tam powiedzmy 20-30 osobowym, no to tak trochę nie bardzo bym chciał rozmawiać no, o jakimś wielkim biznesie, no z kimś, kto to dopiero zaczyna albo marzy o założeniu firmy.
Obecnie członkami zazwyczaj są ASBiRowcy, którzy prowadzą już swoje firmy, są na różnych poziomach, z bardzo różnych branż. Plan może w przyszłości będzie taki, żeby utworzyć takie mastermindy branżowe, natomiast ja na tą chwilę wyszłam z założenia, że im różnorodniejsze branże i dziedziny, tym czasami te rozwiązania są Inne, ciekawsze, totalnie w ogóle out of box i to się na razie sprawdza. To samo też jest podczas naszych wyjazdów zagranicznych, że nie robię wyjazdu tematycznego, w sensie, że teraz nie idziemy do Chin z branżą elektroniczną, tylko po prostu jadą wszystkie firmy i każdy rozwiązuje, znaczy problemy są takie same, ale są inne są rozwiązania. Więc na tą chwilę przedsiębiorcy są różni, z różnych branż, właśnie z różnym doświadczeniem, ale nawzajem siebie uzupełniają i każdy z czymś innym jakby przychodzi i też coś innego daje od siebie.
Jasne. A tutaj w naszej ofercie też czytam takie informacje, że jacyś goście też uczestniczą w takich mastermindach. O co tutaj chodzi?
Tak, żeby urozmaicić trochę grupę, bo wiadomo, że ileż można rozmawiać czasami ze sobą, to już się staje takie może monotonne i właśnie plan jest taki i podczas tych spotkań zapraszam gości, fajnych przedsiębiorców z długim doświadczeniem w prowadzeniu firmy, w zarządzaniu firmy, aby swoim takim świeżym spojrzeniem mogli pomóc naszym przedsiębiorcom. I między innymi ostatnio odbyły się takie spotkania z Pawłem Królakiem i Wojtkiem Kubaniem. Oni jako z zewnątrz wchodzą do grupy, jakby do końca może nie znają uczestników, dostają dane o tych uczestnikach, ale na bieżąco starają się rozwiązywać te ich problemy czy wyzwania takim może świeżym spojrzeniem na ich firmę.
Okej, czyli po prostu zawsze są czasami nowe osoby, które się pojawiają w takiej grupie, bo rozumiem, że to jest cały trzymiesięczny cykl spotkań, tak? Gdzie jest wszystko moderowane i tak dalej. No, grupa zawiera te same osoby, więc ciągle się spotykamy z tą samą grupą ludzi, których trochę poznajemy w miarę postępu czasu, ale żeby te burze mózgów, które gdzieś się stworzą, uatrakcyjnić, to też zapraszasz gości, tak? Którzy ty też sama moderując poznajesz te osoby, coraz lepiej znasz ich potrzeby i wiesz, czy czasami zaprosić Pawła, czy czasami Krzyśka, kto tam będzie bardziej potrzebny z naszych wykładowców, czy z naszych studentów, czy z ludzi, którzy gdzieś się tam koło nas kręcą, który jakoś włoży całkiem dobry wkład do tych dyskusji. Dobrze to rozumiem?
Tak, idealnie właśnie. O to chodzi, że jakby ja z góry nie narzucam, kto ma być na tych spotkaniach, tylko po prostu po pierwszym, drugim, trzecim spotkaniu po prostu rozmawiamy, kto by nam się przydał, z kim chcielibyśmy spotkać. Czasami po prostu są to jakieś takie rekomendacje od uczestników, że okej, widzieli na przykład, nie wiem, właśnie Pawła czy czy właśnie Wojtka na jakimś wykładzie, czy właśnie teraz na Biznes Campie i ktoś z uczestników powiedział, okej, Wojtek byłby super, żeby do nas przyszedł, bo jest mega mądry, ma duże doświadczenie, pomoże nam w takich tematach w zarządzaniu. Więc jakby temat jest otwarty i ja staram się do każdej grupy dopasować formę, nawet też długość, czy właśnie tych gości, których zapraszam na spotkania.
Jasne. I idźmy dalej, czyli to jest taka trochę oferta online'owa, bo my w ogóle mało mieliśmy ofert online'owych. Teraz stworzyliśmy między innymi tą grupę Masterminda, gdzie nie tylko się uczestniczy w tym Mastermindzie, ale też można dołączyć w ogóle do społeczności ASBiRO w ten sposób, bo każdy uczestnik takiego Masterminda ma konto w klubie ASBiRO, jest ono przedłużone o rok, a to oznacza chyba 5 czy 6 wykładów z ASBiRO miesięcznie, tak udostępnionych, do już kilkuset, które są udostępnione do oglądania każdemu naszemu aktywnemu członkowi. I co? I też rozdajemy takie ASBiRO coiny, czyli takie prawo do odblokowania różnych nagrań, gdzie można sobie spośród naszej bazy tysięcy, tysięcy różnych wykładów na najróżniejsze tematy wybrać to, co akurat nas interesuje i odblokować. To taki bonusik, prawda, żeby podziałać. Okej, a powiedz mi, Iwonka, w takim bądź razie, jak teraz, jak przebiega procedura zapisu? No bo co? Mam tutaj formularz, który muszę wypełnić i co się dalej dzieje? Tu czytam o jakiejś ankiecie, o jakiejś rozmowie. O co tutaj, kaman?
Tak, ja zazwyczaj staram się porozmawiać z każdym uczestnikiem, który się zapisuje. On tam ma przy rejestracji odpowiedzieć na 3 pytania, czyli co robi, jaką firmę prowadzi. Drugie pytanie, jakie ma wyzwania, jakie ma problemy obecnie, żebym ja też mogła sobie w jakiś sposób ocenić, czy to jest początkujący, czy człowiek, który ma wiele problemów. I kolejne pytanie po prostu, jaka forma by mu odpowiadała. Ja do niego dzwonię, rozmawiamy o tym, jakie on ma potrzeby i mówię mu o tym, jak to wygląda, czy się spotykamy wieczorami, że jest taka grupa, że są tacy i tacy uczestnicy. I zawsze zapraszam na takie pierwsze spotkanie organizacyjne, czyli nowa osoba albo dołącza już do grupy istniejącej, żeby zobaczyła i była w trakcie takiego masterminda, gdzie też ma te swoje 20 czy tam pół godzinki i też obserwuje innych uczestników. No i później dopiero po tym pierwszym spotkaniu ostatecznie podejmie decyzję, czy chce dołączyć do tej grupy, czy ewentualnie zakładamy nową grupę z nowymi uczestnikami. Więc jakby tak.
Okej, czyli opcji tutaj całkiem sporo jest.
Mhm.
Okej. No i co? Pierwsze grupy ruszyliśmy i niedługo będziemy uruchamiać kolejne, kolejne, kolejne. I z moich takich uwag, a obserwuję te mastermindy, które gdzieś tam organizujesz, to jest, mi się przynajmniej wydaje, nie wiem, czy ty też masz takie przeświadczenie obserwując, że kiedy rzucamy hasło, że tutaj na Biznes Campie od tej do tej godziny będą takie spotkania mastermindy, to większość ludzi tak sobie myśli, a coś tam słyszało już takie słowa, ale gdzie ja się będę angażował w jakieś warsztaty, ćwiczyć, mówić w ogóle, nie, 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 nie. I tak trochę z dala. I ja mam takie wrażenie, że rzeczywiście trzeba ich namawiać, tak trochę kijem i marchewką jakoś tak powspółpracować, ale kiedy już się jednak, nie chcę powiedzieć zmusić, ale przekona ludzi, żeby po prostu sobie spotkali i nie gadali o jakichś takich nudnych rzeczach, tylko po prostu powiedzieli o konkretach, jak dostaną pytania, odpowiedzą w grupie, jak się przekonają do tego, żeby opowiedzieć o swoich problemach, to po takim mastermindzie są ludzie w szoku, że to tak dużo, dużo im dało. To jest taki bardzo częsty efekt wow, tak?
Mhm.
Bo po studiach to można się spodziewać mniej więcej tego, co dostarczamy, tak bardzo dużo ludzi nie docenia tego, co może takie spotkanie konkretne z innymi przedsiębiorcami im wnieść. Też masz takie wrażenie, że na początku trzeba ich namawiać, na początku kampu, jak są pierwsze mastermindy, pierwszy, drugi dzień, a jak już jest szósty dzień biznes campu, to wszyscy się nie mogą doczekać, największa frekwencja jest nie na wykładach, tylko właśnie na mastermindach.
Tak, tak. Tak, to jest prawda, że na początku każdy, no ale jakie mam pytanie, no przecież tak głupio coś ja mam mówić o sobie. Czasami jest tak, że ktoś wymyśla jakieś pytanie, a później inni uczestnicy dopytują, no dobra, no to jak dalej z tym, a co z tym zrobiłeś? I nagle się okazuje, że ten główny problem leży trochę głębiej albo gdzieś indziej, bo generalnie ciężko jest nam mówić o swoich problemach, zadawać pytania, więc dopiero to jest taki proces, gdzie my się uczymy analizować swoje jakieś błędy albo nasze jakieś tam poczynania w firmie czy w życiu, dopiero później wyłuskać te pytania, na które chcemy poznać odpowiedź. A co najlepsze, ciekawe są odpowiedzi tych wszystkich naszych uczestników, tak? Czyli jakie oni mają poglądy na wiesz, na jakieś rozwiązania, czy że na przykład już ktoś rozwiązał te problemy i wystarczyło tylko zapytać i mam odpowiedź i nie muszę teraz siedzieć z tym i wiesz, mieć takiego klina przez tydzień, dwa, jak ja to rozwiążę. A tutaj po prostu ktoś mi daje na tacy odpowiedź. I o to właśnie chodzi, że mówmy o tym, jakie mamy problemy, jakie mamy wyzwania, co nam wyszło albo o naszych sukcesach, podzielmy się tym, bo naprawdę inni wokół też chcą tego posłuchać, a może ktoś nam da ciekawe rozwiązania i takie właśnie rozwiązania na tacy.
Dokładnie. No to chyba daliśmy radę. No, o mastermindach chyba powiedzieliśmy wszystko, co można by opowiedzieć. Organizujemy je już od jakiegoś czasu, cieszą się bardzo, bardzo fajnym zainteresowaniem i co? Zapraszamy wszystkich. Zainteresujcie się tym, skontaktujcie się z Iwonką, weźcie udział w jednym, zobaczycie, z czym to się je i być może co? Będzie to jakiś produkt czy usługa, którą moglibyśmy wam pomóc realizować, czyli korzystanie z doświadczenia innych przedsiębiorców, żeby wspólnie jakoś rozwiązywać te nasze problemy, których nam na co dzień nie brakuje, co?
Tak, właśnie tak. Zapraszam wszystkich, a na pewno zapraszam takich introwertyków, którzy może czasami się boją gdzieś pojechać na jakiś zjazd albo do końca nie czują grupy, bo na przykład są nowi. To na pewno zachęcam tych, którzy jeszcze nie byli na ASBiRO albo na jakimś zjeździe, albo wyjeździe, żeby właśnie przez takiego masterminda poznali nas, kim jesteśmy, że nie gryziemy i że chcemy tak naprawdę <laughs> chcemy Wam pomóc.
Nie? Tak jest. Więc Iwonka, dziękuję bardzo za rozmowę. Wszystkiego dobrego, wolności, sukcesów życzę Tobie i wszystkim, którzy nas słuchali. Dzięki wielkie.
Dziękuję serdecznie.